Cześć, witajcie, Adam Bonisławski, Przymierze Miłosierdzia. Chciałbym się dzisiaj z wami po raz kolejny podzielić słowem, które Kościół nam daje na dziś. Duchu Święty, proszę Cię, przyjdź do każdej osoby, która teraz włącza się w tą modlitwę. Przyjdź i pomóż nam usłyszeć słowo, które kierujesz do każdego z nas. Pomóż nam poznać prawdę. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Wtedy Piotr podszedł do niego i zapytał: Panie, ile razy mam przebaczyć, jeśli mój brat zawini względem mnie? Czy aż 7 razy? Jezus mu odrzekł: Nie mówię ci, że aż 7 razy, lecz aż 77 razy. Dlatego podobne jest Królestwo Niebieskie do króla, który chciał się rozliczyć ze swymi sługami. Gdy zaczął się rozliczać, przyprowadzono mu jednego, który był mu winien 10 000 talentów. Ponieważ nie miał z czego ich oddać, pan kazał sprzedać go razem z żoną, dziećmi i całym jego mieniem, aby dług ten w ten sposób odzyskać. Wtedy sługa padł mu do stóp i prosił go: Panie, okaż mi cierpliwość, a wszystko ci oddam. Pan ulitował się nad owym sługą, uwolnił go i dług mu darował. Lecz gdy sługa ów wyszedł, spotkał jednego ze współsług, który był mu winien 100 denarów. Chwycił go i zaczął dusić, mówiąc: oddaj coś winien. Jego współsługa padł przed nim i prosił go: okaż mi cierpliwość, a oddam tobie. On jednak nie chciał, lecz poszedł i wtrącił go do więzienia, dopóki mu nie odda długu. Współsłudzy jego, widząc, co się działo, bardzo się zasmucili. Poszli i opowiedzieli swemu panu wszystko, co zaszło. Wtedy pan jego, wezwawszy go, rzekł mu: Sługo niegodziwy, darowałem ci cały ten dług, ponieważ mnie prosiłeś. Czyż więc i ty nie powinieneś był ulitować się nad swoim współsługą, jak ja ulitowałem się nad tobą? I uniósłszy się gniewem, pan jego kazał wydać go katom, dopóki mu nie odda całego długu. Podobnie uczyni wam Ojciec mój niebieski, jeżeli każdy z was nie przebaczy z serca swemu bratu. Temat przebaczenia, temat bardzo trudny, ale jakże, no nie wiem, jakże potrzebny, jakże niezbędny po to, żeby w ogóle nawiązać relację z Bogiem.
Mówimy w modlitwie Ojcze nasz i odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy tym, naszym winowajcom. I temat przebaczenia jest mi bliski, bo ja kiedyś bardzo nie lubiłem siebie i na jednych rekolekcjach zdałem sobie sprawę, dotarło do mnie, <clears throat> że ja tak naprawdę nie potrafię przebaczyć sobie, bo ja nie lubię siebie. I to było coś, co mnie od Boga oddalało, co sprawiało, że sam siebie nie szanowałem, sam siebie źle traktowałem. Dopiero jak to zrozumiałem, dopiero wtedy podjąłem decyzję, że tak, chcę sobie przebaczyć. Bo przebaczenie to jest decyzja. Decyzja woli. Bo ja sam sobie nie mogę przebaczyć moją mocą. Ja poprosiłem Boga, żeby On pomógł mi wybaczyć sobie. I to było coś niesamowitego, jakby po prostu jakby jakiś ciężar z moich pleców spadł. I często patrzymy na temat przebaczania, żeby przebaczyć komuś, a czy ja wybaczam sobie, czy jestem dla siebie miłosierny, czy nie obwiniam siebie za całe zło, które mam w życiu. To taka refleksja na dziś. Proponuję Tobie, żebyś się zastanowił, żebyś się zastanowiła, komu jeszcze potrzebujesz wybaczyć. I jeżeli masz taką osobę, to podejmij decyzję. Poproś Jezusa. On ci pomoże. Dobrego dnia.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledź nas na bieżąco.